Mówisz, że smutno ci czasami. Mówisz, że często jesteś sam. Mówisz, że nie masz z kim się dzielić skarbami. Pozwól, że ci dobrą radę dam. Znajdź sobie przyjaciela na daleką drogę. Znajdź sobie przyjaciela na dobre i na złe. Znajdź sobie przyjaciela, to ci radzić mogę. A jako przyjaciela wybierz mnie. Razem będziemy sport uprawiać. Razem będziemy spędzać czas. Zawsze będziemy mogli z sobą rozmawiać. Żadna kłótnia nie rozdzieli nas. Znajdź sobie przyjaciela na daleką drogę. Znajdź sobie przyjaciela na dobre i na złe. Znajdź sobie przyjaciela, to ci radzić mogę. A jako przyjaciela wybierz mnie.
Dziękuję bardzo. Brawa. Proszę tutaj dyplom. Dziękuję serdecznie. I zapraszam na scenę Hanię Wisłocką. Hania też reprezentuje Szkołę Podstawową nr 1.
Jednych lubimy mniej, a jednych bardziej, a jeszcze innych na świecie najbardziej. Jest jeszcze ktoś z nieba nam dany, to nasz przyjaciel kochany. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas Ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa. Bo z przyjacielem złe chwile przetrzymasz, on cię przytuli, za rękę potrzyma. On jest lekarstwem na wszystkie kłopoty, kruszy bariery tęsknoty. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa. Zazdroszczą ludzie, koledzy, sąsiedzi tej jednej duszy, co w ciałach dwóch siedzi. Bo to jest anioł, do nieba drabina, przyjaciel jest jak rodzina. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa. Jednych lubimy mniej, a jednych bardziej, a jeszcze innych na świecie najbardziej. Jest jeszcze ktoś z nieba nam dany, to nasz przyjaciel kochany. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa.
Dziękujemy, duże brawa. Wybierz sobie miejsce. Proszę bardzo, dziękuję serdecznie. Zapraszam Nelę Putkowską. Nela reprezentuje